Witam serdecznie na kolejnym odcinku Poradnika Alienowanego. Temat będzie wybaczanie. Ja nazywam się Jarosław Szynkarek i tutaj dostałem w komentarzach pytanie od widza. Panie Jarku, mam takie pytanie, czy pan wybaczył doznane krzywdy? Ja mimo, że doznałem mimo dużo mniejszych krzywd na poru relacji, to mimo, że naprawdę szczerze chciałem wybaczyć, po tym jak sytuacja wróciła do normalności, to nigdy nie umiałem tych krzywd wybaczyć. Mam takie przekonanie, że żeby wybaczyć, to ten przepraszający musi okazać skruchę, a kobiety wiadomo raz, że nie przepraszają, co najwyżej uwspólniają winę, o to rzadko kiedy, do żadnej skruchy nie czują, pozdrawiam. I teraz komentarz był innego widza. Wybaczasz komuś tak naprawdę dla samego siebie, a nie dla krzywdziciela. To ja się to zgadzam. Po to, żeby móc żyć dalej szczęśliwie i spokojnie, krzywdziciel nawet nie musi wiedzieć, że wybaczyłeś. No w zasadzie to nie wiem, czy ją koncepcja, że ty coś do niej masz i informujesz ją, że jej wybaczyłeś, to ja sądzę, że kobieta uzna cię, że nie jesteś nienormalny, nie? Ta koncepcja wybaczania. I wiecie co? Ja wam powiem zupełnie coś innego, będziecie chyba zaskoczeni moją koncepcją, nie? Bo to jest coś takiego, że wybaczania, najpierw taki, wiecie, jak to przykład, nie? Akurat samochodowy to mi nie pasuje, ale jest coś takiego, że za młodu to jeździliśmy, wiesz, na wakacjach dużo ludzi z miasta z jakiegoś, to jeździło na wieś do rodziny i tam pracowaliśmy normalnie przy krowach, to była dla nas taka rozrywka wtedy, nie? No i miałem takie doświadczenia, że na przykład podchodziłem do krowy, ona tam jakoś stała, ja chciałem, żeby się nastąpiła, to podszedłem i po prostu podszedłem i z brzucha ją wypychałem, żeby się przesunęła. No i stanęła mi nóżką na moją nóżkę i stwierdziłem rzeczywiście, że krowa to ma swoje kilogramy, nie? Jak mnie nacisła, to myślałem, że wszystko mi połamało, ale na szczęście w gnój mi się noga stopa wbiła i nic się nie stało, nie? I czy ja mam do niej jakieś pretensje? Się zastanówmy, nie? Potem było coś takiego, że zbliżyłem się od przodu do krowy, a krowa co jakiś czas tak robi taki ruch łbem, aż normalnie bardzo daleko do tyłu płoszy muchy, nie? I w momencie jak się nachyliłem, to zrobiła ruch łbem i trafiła mnie w nos. To straciłem na chwilę po prostu orientację, przytomność podejrzewam na ułamki sekund i o tyle brakowało, żebym się wywalił w gnój, jak leży, jak tego, nie? Czy ja mogę mieć pretensje, że ona się od much ogania? No nie za bardzo, nie? Też zacząłem doić kiedyś krowę u rodziny, bo chciałem się nauczyć, nie nauczyłem się. Krowa mnie wyczuła, jak mi przystrzeliła z ogona, to mi tak tu poszło i jakoś mi się albo na czole, albo za okiem mi się zawinęły te włosy. Powiem wam, że jakbym z bata dostał, nie? Już mi się, ją tak <laughs> ścisnąłem za te wymiona, że po prostu chyba 3 litry wystrzeliło tam w dół, ale już mi się odechciało po prostu doić, nie? No i teraz jest przyczyna, jaka była tych sytuacji, które mnie przykre spotkały. Tak jak widz mówi, Ja mimo doznałem dużo mniejszych krzywd, doznał krzywd, nie? Czy ja mogę mieć pretensje do tego bydlęcia, jak to moja babcia mówi, to bydlę, nie? Tego bydlęcia, że ono mi takie rzeczy zrobi, to jest u niego naturalne. To po prostu brak mojej wiedzy, ostrożności spowodował, że poniosę, to jest koszty nauki jakby. I otóż kobiety są emocjonalne, czyli bardziej jakby emocje zbliżają je do zwierząt, one się zachowują w sposób, nie potrafią tego kontrolować. Kobiety były kiedyś uczone, że to jest grzech, to jest niedobre. Teraz to go girl, polegaj na swoich instynktach ukształtowanych 200, których kształtowanie zakończyło się jakiś gatunek powstał 250 tysięcy lat, ale 60 się zaczął rozchodzić po całym świecie, to polegaj na oprogramowaniu sprzed 60. Go girl! Naprawdę rozwiedź się, naprawdę czeka cię świetlana przyszłość, książę na białym rumaku, tak? Cię czeka wszystko. I kobiety w tym momencie one są uczone, żeby iść za swoimi uczuciami, tak jak za instynktami, jak zwierzęta. Natomiast mężczyźni to tak, no strażak, co ty, wskoczyć w ogień się boisz? Żadne zwierzę ci nie wskoczy w ogień, to ci gwarantuję. A strażak oczywiście, tam ratuje jakąś kobietę, wskoczy, nie? Czyli tu jest pewna taka różnica. My, mężczyźni, jesteśmy szkoleni tłumić swoje emocje, swoje instynkty, natomiast kobiety w tej chwili w feminizmie to im bardziej odpalony instynkt, tym lepiej. To jeszcze lepsze, fantastyczniejsze, nie? I go girl, rób co ci podpowiada natura sprzed 60 tysięcy lat. I w ten sposób jakby to będąc w związku, w relacji, przepraszam, z kobietami, to musisz sobie zdawać, że one się zachowują w sposób taki jak po prostu podlegają swoim instynktom, jak te krowy, które ja opisałem wam, nie? I to jeżeli ty tych instynktów nie znasz, jeżeli ty sobie nie znasz ich po prostu i się, wiesz, bierzesz się na przykład za hodowlę i nie znasz instynktu, to cię koń może ciężko zębami pogryźć, albo jak z tyłu będziesz, cię nie będzie widział, on nie musi patrzeć do tyłu, bo on jak nie wie, co się dzieje z tyłu, to kopie z dwóch kopyt. I są takie przypadki, wujek mi weterynarz opowiadał, że gościu dostał w klatę i go nie uratowali, nie? No koń nie musi patrzeć do tyłu, tam jest lew czy cokolwiek, to on po prostu z dwóch kopyt kopnie ci, no i ten mięśnie z tyłu to ma konkretne, nie? I potrafi cały wóz dwutonowy pociągnąć, to klatkę ci zmiażdży leciutko. To jest twoja wina, że stanąłeś za koniem, że cię nie widział i na przykład jakiś nietypowy dźwięk go przestraszył. To jest wybitnie twoja wina, tak? Czy można winić za to konia? I teraz jest taki problem moralny, nie? Panie mówią, nie, panie, to nie koń, nie? No, każdy to widzi raczej, nie? Taką rewelacyjną obserwację. Ale drogie panie, czy wy jesteście bliżej na przykład męskiej logiki takiej, Czy bardziej jesteście bliżej takiej emocji, że go girl, co ci tam w głowie natura, matka natura wymyśli, to tak, kurde, tobie się, no, leć za tymi instynktami, nie? Jesteś mężatką, ale jest taki fajny facet, sześciopak, kwadratowa szczęka, go girl, łap chwilę, bądź sobą, tu jest nudno, nie? No to takie trochę zwierzęce instynkty. I teraz, panowie, jest taka sytuacja, o której ja wam coś powiem, że jeżeli ty sobie z kobietą rady nie dajesz, po prostu tak jak tutaj panowie mówią, że czują się skrzywdzeni i tak, tak, ja bardzo przepraszam, ale to znaczy, że sobie z babą rady nie dajesz. Ja to usłyszałem jakieś 7 lat temu od pewnego mężczyzny i nienawidzę go do dzisiaj, nie? Także wy mnie też możecie nienawidzieć, nie? I teraz po wielu latach oglądania Red Pilla i widzę, jak to działa, jaki mu się związek w tej chwili układa. Ja jestem zadowolony. Znaczy, Alina jest zadowolona? Nie wiem, nie pytam szczególnie, mnie to nie interesuje, nie? I ja sobie składam samokrytykę, że parę lat temu to ja po prostu nie wiedziałem nic o kobietach. I problemy, które kobiety typowo generują takim simpom, jakim byłem, to są następujące. Simp pracuje, ucharuje się, przynosi pieniądze do domu i kobieta się w domu czuje nudna, zamiast wyrwać na wycieczkę. Tu z Aliną przed chwilą widziałem, mówię, jesteś zadowolona? No tak. Widzę, że jest taka znudzona, komórka, nie ma co robić. No to myku, myku i poszliśmy do znajomej, zrobiła sobie zdjęcia na Facebook i teraz liczy lajki. Nie? Czyli ja ją znam. Nie ma u mnie nudy w związku, nie? Tak się staram przynajmniej, żeby nie było. A wtedy była po prostu u mnie nuda, bo ja lubię, myślałem, że ten spokój taki, jaki ja lubię jako domator, to wszyscy lubią. Kobiety tego nienawidzą. Jeżeli masz spokój w związku, to jest nuda, zabija związek. Zabija ci związek, nie? Więc ja wtedy zabijałem mój związek i to jest moja wina, co się dalej działo. Partnerka czuje się bezpiecznie. Ja bym się czuła bezpiecznie, jakbyś mnie zameldował. Oczywiście. Meldunek nie ma problemu, nie? No i dalej ona się czuje nudno, bo nie ma poczucia zagrożenia, wszystko się robi tak, jak ona chce. Nuda, nuda, no to trzeba poczuć, szukać jakichś emocji. Może kochanek, może dwóch, może rozwód, może coś, nie? No i też złapałem się na taką typową pułapkę jak twoja wina. Ja to tak, to jest twoja wina i ja się sprężałem, żeby ratować ten związek, ratować, wypróbowałem sobie żyły, a tu było tak, że pieniążki płynęły, płynęły, ja już był związek był pogrzebany. Bo w momencie, jak kobieta nie jest z ciebie zadowolona, ci mówi popraw się, to twoja wina, że mi się nie chce bingo badżonga i tak, że mnie ciągle głowa boli, to jest twoja wina i ty się zaczynasz starać pieniędzmi, pieniędzmi, kupujesz to wszystko i to się zaczyna robić takie, wiesz, wymiana handlowa, nie? I to jest bardzo niekorzystna, bo kobieta jak się czuje nie tak w związku, to ona uważa, że za to, że oddycha z nią wspólnym powietrzem, to niewyobrażalne pieniądze powinnyś płacić. No i teraz, jeżeli kobieta odeszła albo zdradziła, nie? No to jeszcze niektórzy akceptują powroty, tak? Że odeszła, wróciła, no taką będę omawiał niedługo piosenkę, wróciła, bo inne opcje się nie sprawdziły, czyli to było takie, wiesz, jakbyś wypłynął z samotnej wyspy, popłynął i w koło nie ma nic i wracasz na tą wyspę skruszony, nie? Ale oczywiście nie, ja tam zdobyłem pół świata, nie?
A jak zdradziła, to też mi kolega powiedział, że jak kobieta zdradza, to nie dajesz jej drugiej szansy, bo jak zrobiła to raz, to zrobi to i 1000 razy, tylko po prostu będzie się tak kryła, żebyś... I wszyscy będą wiedzieć, z rogami będziesz chodził, haratał sufit i futryny i się ty nie zorientujesz. Wszyscy będą wiedzieć. I to ja potwierdzam, że to jest prawda. Bo znam takie sytuacje, gdzie po prostu mężatka zdradzała faceta, ja mu nie byłem w stanie tego powiedzieć. Wszyscy w koło wiedzieli, żeśmy rozmawiali na ten temat, nikt mu nie powiedział. Moc się dowiaduje od stopni, nie? Odeszła, zdradziła, to są takie typowe problemy faceta simpa, nie? I wróciła to też, jak odzyskać kobietę? No, jak ja słyszę te programy poradnikowe, jeszcze słyszałem od Jakuba, pozdrawiam z kanału Jakub z kanału Zrozumieć Relacje, że właśnie jest kupę kanałów, które za pieniądze jak odzyskać było, to ja mówię, ty chyba sobie żartujesz, nie? To taki, może założę taki kanał, nie? Jak odzyskać samochód, który sprzedałeś, nie? Jak odzyskać samochód, który sprzedałeś? Kurczę, trzeba go wrócić do ciebie, tylko po cholerę, jak ktoś sprzedał samochód, albo od ciebie baba odeszła, to naprawdę jak ona wraca, to znaczy, że jest finansowo słabo, bo uczucia to na pewno ma negatywne, tylko chciałaby się za ciebie zaczepić, aż lepsza opcja się pojawi, nie? Będziecie traktować podle. Lub taki miałem problem, że ona, przepraszam, to ja za każdym razem wnosiłem, nie? Ale generalnie było dla mnie zaskoczeniem, że związek się kończy, nie? Było dla mnie zaskoczeniem, że związek się skończył. Co prawda ja wnosiłem zawsze, nie? Ale to było dla mnie zaskoczeniem, jak to się stało. Ja się tu starałem, ona mi mówiła, że to jest twoja wina i ona mi generowała coraz to większe rzeczy, że do zadania do wykonania. Ja wykonywałem z krwią z nosa i z nadgodzinami, z kasą. Ona przy mnie, jej uczucia były już cały czas dołujące, nie? To ciekawe. Ja się bardziej starałem, ona się coraz mniej starała. Wiecie, taki suma starań w związku, nie? I no i takie zaskoczenie, wyrwała pół majątku, nie? Lub coś tam wyrwała, lub coś tam, coś tam skorzystała, ja coś zrobiłem, rozeszliśmy się, złotówki z tego nie wyniosłem. I to było wtedy. I ja miałem pretensje do kobiet o to, nie? A w tej chwili dorosłem, dojrzałem, tylko jakbym nie był alienowany od ojca, to może bym dojrzał w wieku lat 17 albo 18, a nie w wieku 40, 50, tak? Ja dojrzałem i w tej chwili powiem wam tak, że emocje, to ja patrzę, partnerka przy mnie ma emocje. Ona po pierwsze czuje się zagrożona non-stop. Dla mnie na przykład jak zauważysz, że coś nie jest, to <laughs> mi jest chyba lepiej samemu. Nikt mi tu nie kwęczy, kobieta to jest chaos, są plusy i minusy, ale w zasadzie to dla mnie to jest taki balans, że jak tych plusów, minusów trochę będzie więcej, to wiecie, jak z samochodem, nie? Są korzyści, ale jak naprawy przekraczają wytrzymałość psychiczną, to po prostu wyzbyłbym, samochodu bym się wyzbył bez niczego. Ja bym po prostu nie ratował go za wszelką cenę, nie? Partnerka czuje się zagrożona i tak. Przede wszystkim, jakie błędy powiem? Atrakcyjny wygląd. Słuchajcie, ja jak jestem sam w domu, to faceci to chodzę w rozciągniętych dresach. Jak jest narzeczona przyjeżdża, nigdy.
Nigdy. Ja po domu chodzę tak, koszula i spodnie z paskiem. Nigdy nie chodzę w dresach rozciągniętych. Może rano jak się budzę, albo jak śpię, albo po nocy, żeby po prostu w spodniach się nie kłaść do łóżka, nie? Atrakcyjny wygląd, samochód, a piąteczka. Przyciąga wzrok, dużo osób mi to mówi. No i zarabiam jakoś atrakcyjnie, nie? Nie, że nie jestem rozbity poprzednim związkiem, płaczę po poprzedniej, płacę za jakieś kanały durne, żeby odzyskać byłą, nie? Albo, nie wiem, wyrwać jakąś. Facetowi samemu jest dobrze, mi jest, nawet czasem się cieszę, że ona wyjeżdża, nie? I teraz, co? Tutaj bardzo pomagają, żeby się czuła zagrożona, to kudłate myśli o innych kobietach, nie? To nie jest tak, że powinieneś, jak masz stałą partnerkę, to porzucić wszelkie myśli o innych kobietach. To jest wbrew naturze, no. Tak nie możemy robić. To jest walka z samym sobą. Go girl, jak to dziewczyny mówią i radzą. I tutaj, no, jakaś ci się podoba, to się obejrzysz, możesz sobie pomyśleć, co by było, jakbyśmy się spotkali, jakby coś tam, a może bym gdzieś wyjechał na wyjazd do Wrocławia, poczytać w profesjonalnej bibliotece. I same te myśli, że ty międlisz w głowie, że facet międli, kobieta to wyczuwa. Ona się mówi, kurde, nie jestem jedyna. Jak ja mu tu postawię tamę na keksie, to ten strumień popłynie innym, innym, innym korytem po prostu. To nie będzie tak, że on będzie wzbierał i mi się z tego kasa będzie sypać i prezenty. Nie, nie, nie. Ten strumień popłynie gdzie indziej i za tym strumieniem keksu popłyną pieniądze gdzie indziej. I ona już wie, że no ona czuje to. Kobiety czują takie rzeczy, że prześwietlają cię na wylot. Więc to sobie wyrobiłem, że kudłate myśli. Czyli nie no, skąd ja nic złego nie myślę, po prostu jestem otwarty na lepsze opcje. No słuchajcie, ja jestem, kto zapewni mi moje szczęście? Nikt inny, tylko ja sam, nie? Gdybym spotkał kobietę lepszą od Aliny, popróbowałbym i że jest lepsza, bardziej perspektywiczna i zapewnia mi, to bym Alinie powiedział, że no sorry, nie? Ale na razie nie spotkałem. Ale nie tracę nadziei. Nie tracę nadziei, że spotkam lepszą. Nie tracę, nie poddaję się. Ja nie poddaję się, nie? Na razie nic lepszego nie znalazłem i się chyba nie zapowiada, ale nie tracę nadziei, ona to czuje. No i się dobrze z tym czuje, że jest zagrożona, tak? I otwarty na lepsze opcje. Ona kocha i się stara. Nie wiem, jak to jest, tak to działa, nie? I teraz tak, ja co jakiś czas proponuję, słuchaj, a może byś była bardziej szczęśliwa z jakimś mężczyzną młodszym, bo wiesz, mnie tu już łamie w kość, on mówi, <laughs> ona mówi, nie, ja z tobą będę, my tu będziemy razem i tu zostaniemy pochowani. I mi pokazuje cmentarz, mówię, ale żebyś tylko mi nie otruła, tak sobie myślę, nie? I ja jej proponuję co jakiś czas odejście. Moim partnerkom, kiedy byłem simpem, jak ja bym jej powiedzieć, a może wiesz, szczęścia swego szukaj gdzie indziej, ja tego, to w mojej głowie nie powstałoby w ogóle. To jest jakaś abstrakcja. To ja bym nie, że leciał już na Marsa, tylko ja bym proponował lot na Jowisza, nie? Na planetę gazową, gdzie tam na razie to Voyagerów paru poleciało bezzałogowych, nie? I leciały tam, nie wiem, kilkanaście lat, nie? To był kosmos. Ja teraz to, słuchaj, może się, ono mówi, nie, nie, ty jesteś jedynym moim facetem w życiu, nie? Takim.
W sensie takim, o którym myślę i przyszłość z nim układam sobie, nie? Nie wiem, tak to działa, nie? Więc twoja wina, nie? Aha, no czyli tak mówię, że po prostu teraz umiem prowadzić związek, zadbać o ciebie i jakby ty budując swoje szczęście, swoją przyszłość, to kobieta po prostu chce wskoczyć w twoje życie, nie? Nie tak, że ty, ona jest jakimś koniecznym elementem, żebyś ty był szczęśliwy. Nie, ty jesteś szczęśliwy, zadowolony, masz fajny samochód, jesteś ładnie ubrany i kobieta mówi, nie no kurde, z nim to może być fajnie. Nie, a nie, że no ja będę musiała z nim coś robić, żeby było fajnie. Nie no, to po prostu tak to jest, nie? Teraz jeszcze taka koncepcja twoja wina. To jest ta klasyczna sztuczka kobiet, że kobieta zawsze mówi, że jest twoja wina, nie? Że to twoja wina, że na przykład nie jestem szczęśliwa, nie? I tak patrzy, bo to twoja wina, bo ty, ja myślałam, że jak się z tobą ochajtałam, albo z tobą jestem, to ja nie będę musiała pracować. Będę leżeć i pachnieć, nie? I ja od razu mówię tak, <laughs> ja nie będę, szczęścia dać nie możesz, naprawdę próbowałem parę razy i po moich bardzo przykrych doświadczeniach zajmujących 2 lata straconego życia, to powiem wam tak, szczęścia kobiecie dać nie możesz. Ona mówi daj mi szczęście, to znaczy, że nasz związek jest skończony, a ty mi dawaj kasę i inne korzyści, nie? Jakie tylko ja cię, jeżeli kobieta mówi, że nie jest z tobą szczęśliwa i ty się jest, to jest twoja wina i że ty się poprawi, to znaczy, że jest to końcowe wyciskanie cytryny, a potem je fu i cię wyrzuci, jak cię już wyciśnie, nie? Całkiem. Póki cię wyciska, to jeszcze z tobą będzie, tylko czy ja bym chciał, ja byłem wyciskany, no nie chciałbym tego powtórzyć. I teraz ja pytam, jeżeli jestem z kobietą, ja pytam, czy ty jesteś w ogóle ze mną szczęśliwa? Nie? Wcześniej bym nie zadał tego pytania, albo na przykład na randce, słuchaj, czy rozmowa ze mną w ogóle jest interesująca? I wtedy jej twarz ci powie, nie? A ja wtedy mówię tak, ja na drodze szczęścia twojego stał nie będę, bo ojciec mnie uczył tak, jak komuś robisz kuku, to zawsze musisz to przedstawić, że to jest dla jego dobra. Więc ja mówię tak, słuchaj, ze mną nie jesteś szczęśliwa, tam na ciebie czekasz książę z bajki, na biały, rycerz na białym koniu, to znaczy na 500-konnym Ferrari albo Lamborghini, słuchaj, chłopak przystojny, 1,95 m, sześciopak milioner i on tylko czeka, żeby się z tobą związać. Ty tu tracisz ze mną czas. Ja tak zawsze mówię. Ja na drodze szczęścia twego stał nie będę. Wąt mi stąd, paszła won. Bo jeżeli kobieta nie jest z tobą zadowolona, to już z doświadczenia wiem, że nie ma możliwości tej tendencji zmienić. Ona już w głowie ma poukładane, że nie chce być z tobą, nie będzie z tobą, jest z tobą znudzona. Matka natura mówi, nie, trzeba te źródło genów i dzieci następne rodzić z innymi genami. I matka natura jej to mówi i ona monkey branchik już. Siebie się trzyma to jeszcze tak na pewno, ale już tam szuka, jest otwarta na inne opcje. I takie kobiety to ci mi nie potrzeba, która jest otwarta na inne opcje. To jakbyś miał wspólnika na luźnych zasadach i ty jesteś wobec niego uczciwy, a on szuka innych partnerów, żeby cię zostawić samego z problemami, nie?
Czyli tak, ja na drodze tego szczęścia stał nie będę. I wąt. I teraz jeżeli się to wszystko rozchodzi, nie, to nie ma żadnych powrotów po zdradach, po jakichś odejściach. Odeszła, to nie przestała cię kochać i to się nie wróci. Drugi raz kobieta się nie zakochuje w facecie. Nie ma takiej opcji. I powrót po latach, to też koleżanki mi szkolne mówiły, czy różne kobiety, że miłość szkolna jakaś, która się nie zrealizowała seksualnie, to one wróciły do siebie, to się szybko rozpadło, bo to jak się nie zeszło, to się miało widocznie nie zejść. I to jest takie, taka romantyczna opowiastka, która sprawdzona w życiu się w ogóle posypała, nie? I ja na drodze twego szczęścia stał nie będę, wąt. I tak, jeżeli <laughs> kobieta do ciebie wróci z celem powrotu, no to powinniście sobie przypomnieć wasze romantyczne, czytelnicze chwile, tylko musisz bardzo uważać, żeby was to nie związało, ciebie nie związało następnymi alimentami, nie? I to tylko do fikołków, nie? Nie ma. Odeszła, zdradziła, koniec. Tego kwiatu pół światu. No i <clears throat> ja uważam, że kobiety są bardzo niesprawiedliwe i po prostu zniechęcają młode dziewczyny do kontaktów ze starszymi facetami. Ja uważam, że taka starsza kobieta, 40, 50, no sobie spokojnie znajdzie księcia z bajki, nie? A takie młodsze jeszcze nie muszą księcia z bajki, jeszcze nie szukają, no to dlaczego nie dać im szansy, nie? Jeżeli się mną interesują. Dlaczego ja miałbym im odmawiać? No, jakoś te programy kobiet mnie w ogóle nie przekonują i generalnie to za każdym razem jakby trzymam się tego rocznika. No wiecie, jak miałem 25 lat, to kupiłem auto 9-letnie, jak miałem coś, to też 9-letnie, też 9-letnie. I te roczniki jakby się posuwają, rozumiecie, że to 9-letnie w 99 roku to było w 1990 wyprodukowane, a to potem już w 2010, 20 i tak dalej, nie? Także rozumiecie, czyli ja przechodzę po prostu na młodszy rocznik, to jest taka okazja, jak auto ci się posypało, to przechodzisz na młodszy rocznik, nigdy nie kupujesz tego samego starego, prawda? No i bo mówię, młodym kobietom naprawdę, nie bądźcie chamami, bydlakami i to wam kobiety mówią, że robisz krzywdę, znaczy przepraszam, że powinny się wiązać z równolatkami, nie? Też młodszym kobietom też trzeba dać szansę. One nie są zadowolone ze swoich rówieśników, są nieszczęśliwe. Młodzi chłopcy nie potrafią, są zblupilowani, nie potrafią prowadzić związku, więc tutaj takiej kobiecie nie można jej zostawić po prostu nieszczęśliwą. To jest taka misja, że jak odchodzi stare, no to przychodzi nowe, nie? Młodsze, tak? To jest tak. No i to taki trochę niepokój wywołuje i generalnie masz stały związek z tą starszą, nie? Zdrada to już mówiłem, koniec, obrzydzenie.
No i jak się coś psuje, to ja już wiem po prostu z miejsca, że kobiety stosują monkey branching. To znaczy kobiety po prostu one musiały wyżywić dzieci, nie mogło tak być, że rzucają faceta, głodują i szukają drugiego, nie? Tylko żeby swoją wartość mieć wysoką, to ona jest z jednym facetem i wtedy se wygodniej i bezpiecznie szuka drugiego, ma dużo czasu, dużo opcji i też ma taką podstawę mentalną, że no musi być lepszy ten następny, bo jakby się wypięła z faceta, to by się musiała brać za jakiegokolwiek i mogłaby spaść gorzej, więc one robią monkey branching. I ja to już wyczuwam, nie? Jeżeli jest monkey branching, by się mi przytrafił, ja to wyczuwam, już jestem, myślę, w stanie wyczucia, nawet jeżeli mi to nie pasuje, to ja mówię, po co ja mam się męczyć z tą kobietą, nie? Przecież są młodsze i fajniejsze, nie? Po co się mam z nią męczyć, nie? No i jeżeli jest, wyczuję tylko, a wyczuję <laughs> monkey branching, no to zabezpieczam swoje aktywa, przepisuję na brata, na rodzinę, powolutku, no i szykuję się do rozwodu. Żeby przyspieszyć rozwód, to wiecie, podział majątku wspólnego najlepiej jakby się nic nie dzieliło już, nie? Bo by wszystko było elegancko, ładnie porozpisywane. I w ten sposób chciałem wam powiedzieć, że koncepcja wybaczania jest bezsensowna, bo to po prostu jest coś takiego, że wybaczyć to możesz... Krowa mnie nadepnęła, no jejku, no czuję się zrażony, urażony. Nie, no ja nogę podstawiłem, znalazłem się nie tam, w złym miejscu, w złym czasie. Kobieta mi zrobiła kuku, bo miała taką naturę i nie znałem tej natury, po prostu nie powinienem się brać, rozumiesz, tak jak wsiadasz do samochodu bez prawa jazdy i na przykład, nie wiem, automatycznie się domykają drzwi i ci przytrzasną łapę, bo łapę zostawisz. Albo trzaśniesz, na przykład trzymam u mnie sobie rękę na dachu, kciuk zostaje i trzasnę drzwiami, sobie przytrzasnę. No, nie wiedziałem, co się stało, nie? Moja wina, to jest tylko moja wina i ja nie mam kobietom nic do wybaczania. Po prostu obecnie, więc to jest moja koncepcja wybaczania, że nie ma takiego pojęcia, żeby kobiecie wybaczać. Ona taka była, ja sobie z tym rady nie dałem, nie? Ona taka jest, taka będzie, się nie zmieni, jak się zmieni, to może nie przy mnie. Pozdrawiam Was serdecznie i uczcie się tego Red Pilla. Teraz taka jeszcze uwaga. Tutaj będą takie cztery magiczne kwadraty. Ten to Cię przeniesie do następnego odcinka w tej serii. Ten jeden górny i drugi górny to będą ciekawe te tematy proponowane. A tu w tej części to się pojawi najprawdopodobniej odcinek, który <clears throat> YouTube uważa, że jest dla Ciebie fajny. Także tutaj możesz się poprzenosić, to jest ostatnie 20 sekund filmu. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam na kolejne odcinki Poradnika Alienowanego i pamiętaj zawsze na początku każdego odcinka zostawić łapkę, żeby ten kanał się propagował. Pozdrawiam!